Dzień dobry w niedzielę. My już spakowani. Krzysiek nosi bagaże. Zaraz jedziemy na lotnisko, jest 7 godzina. O 11 mamy wylot. Chodź tu, Wojtuś. Zaraz bierzemy jeszcze plecaki i jedziemy, tak? Gdzie ty, Wojtek, jedziesz?
Na wakacje.
Na wakacje! Uhu! <laughs> Dalej, idziemy do samochodu. Gdzie lecimy? Tam, a gdzie do góry? Tam, walizki nasze jadą. Będziesz patrzył, jak będą jechać?
Ciekawe, czy ten wózek wsadzili.
Będziemy widzieć.
Wojtek, gdzie pan kładzie walizki? Pokaż. A.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the
Uważaj, żebyś nie poleciał.
I ain't going back, I'm not falling. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and
Wojti.
Wojtek.
Jak?
Elegancko.
Zaraz zobaczymy, Wojtek i my. No, Wojti, noga. Uuu, łóżeczko już czeka.
Zobacz to.
Mamy widok na morze?
Nie.
Na jezioro.
Ale na staw.
Chodź, Wojti.
I ryba chodzi.
Chodź. Ten już o rybach. Tutaj mamy takie łóżko. Widok, widok, widok.
Na jezioro. Na ryby tata pojedzie.
No to chodź, no patrz, no pomału. Tutaj mamy taki widok na morze. Nie no, żartuję, na jezioro.
Co to jest?
Tutaj mamy basen. No woda, pójdziemy. Więc taki mamy widoczek z okna. Dobra, chodź, idziemy jeszcze zobaczyć, co tu jest w środku, no.
Patrz, jak się tu światła fajnie zapala. Patrz.
No. Tutaj mamy szafę. Zmęczona ja. I mamy taką łazienkę, prysznic, kibelek, jakieś ręczniki i lustro. A tu ja, zmęczona, śmierdząca, marzę się wykąpać. Tu jeszcze jakiś stolik, łóżeczko dla małego. Nieduży pokój, ale urządzony naprawdę ładnie. Gdzie wy jesteście?
Zwiedzamy.
Jak do tej pory z trzech hoteli, to który najładniejszy?
Ty na Krecie. Na Rodos.
Na Rodos? Ten pokój fajny, tylko taki mały trochę, nie? Ej, chodź tu, ty. Zaraz pójdziemy się umyć.
Ustawić 6 stopni na glinie.
Uważaj. Będziesz się kąpał pod prysznicem? Tam będziesz się kąpać? Zobacz, jakie masz łóżeczko.
Tu Wojtek Nyny będzie robił.
Wracam właśnie z kolacji. Chłopaki poszli schodami, a ja jadę windą. Dzisiaj tak na szybko. Idziemy zaraz obczaić okolice i jeszcze na plażę zdążymy, myślę, że skoczyć. A patrz, szybciej byli. Chodź.
2 euro.
Tu macie przykładowe ceny na stacji.
9 zł.
Co? What the fuck?
Ile teraz euro jest?
2,16? No 4 ile brałeś?
No nie wiem, 4,60?
No to <clears throat> to będziemy mało zwiedzać.
No ponad 9. Już przyzwyczajony z polskich cen.
Nie no, bez przesady, wakacje są raz w roku, trzeba korzystać. Idziemy teraz na plażę, zwiedzamy okolice.
Ja bym proponował przejść na drugą stronę.
No to idziemy. Ogarnęliśmy się szybko, ja z młodym wzięłam...
Czekaj. Patrz na drogę.
Chodź, chodź. Ja z młodym wzięłam szybki prysznic. Poszliśmy od razu na kolację, bo cały dzień bez porządnego posiłku. W sumie takie przekąski tylko. A teraz idziemy na plażę, trochę pobłądziliśmy i robimy kilometry, ale to nic, przynajmniej zwiedzimy okolice. Co, Wojtuś, wyrzucasz? Bułę? Jak na razie to mi się tutaj podoba bardzo. Ładniej, znaczy ładniej. Podoba mi się tutaj. Uważaj, bo auto jedzie. Podoba mi się to pod tym względem. Okolica mi się podoba hotelu. Bo jak byliśmy na Krecie, to tam jak wychodziliśmy z hotelu, to była zaraz ruchliwa ulica i kompletnie nie było miejsca, żeby sobie pospacerować. A tu jest tak fajnie. Jest tutaj obok ruchliwa ulica, ale koło naszego hotelu są tylko takie uliczki, gdzie jest naprawdę mały ruch. Same jakieś knajpy, bary. Nawet mamy obok hotelu plac zabaw. Jak będziemy wracać z plaży, to pokażę Wam okolice, co tam się znajduje obok naszego hotelu.
Zobacz, to jaka rzeka. Ja pierdolę. Ja idę sobie No to.
Krzysiek się fascynuje, bo tutaj są same rzeki, jeziora. My obok hotelu też mamy staw. Ej, obok hotelu to jest staw czy jezioro? Staw, nie?
Tam jakiś większy, jak jezioro małe.
Mamy staw, no i powiedział, że idzie zaraz kupić wędkę. No a co do dzisiejszej podróży, to ogólnie podsumowując, była tragedia, ale to tylko przez Wojtka. <laughs> Znaczy, w sumie lot mieliśmy opóźniony, znaczy siedzieliśmy w samolocie z godzinę dobrą?
Nie całe.
No dobra, niecałą godzinę musieliśmy czekać w samolocie, aby mógł wylądować, więc to nas...
Wystartować tylko nie.
Aha. <laughs>
No,
Ja już nie myślę, co mówię. Jak już wystartowaliśmy, to po chwili Wojtek nam zasnął, więc spoko, spał niecałe 2 godziny, więc luzik. Mieliśmy czas, żeby się też tam lekko przekimać. No a potem jak już wstał z tej drzemki, no to się zaczął Armagedon. <laughs> Jak to z małym dzieckiem, ale daliśmy radę. Później jeszcze jak wyszliśmy z lotniska, to chyba z dobre pół godziny czekaliśmy na innych. To też tragedia, bo młody latał, szalał, ale najważniejsze... Trąbisz. Ale najważniejsze to to, że już jesteśmy na miejscu i w końcu mogę wam oficjalnie powiedzieć, że przylecieliśmy na Majorkę. Idziemy teraz na plażę. Już czuję ten powiew chłodu. No i ogólnie naprawdę jest tu pięknie. Wyszliśmy tylko z hotelu, a już mi się podoba, więc jak zaczniemy zwiedzać, to już w ogóle. Po 100 kilometrach w końcu doszliśmy na plażę i jest pięknie. Zaraz wam pokażę, czekajcie, nie będziecie oglądać tylko mojej gęby.
jak ci nie wiadomo tego.
Do wody? To chodź, zamoczymy girki.
Tam jest ten pomościk, co tam słynne zdjęcia na Instagramie. Chyba ten, chyba że tam dalej.
No my tam mamy wyjście.
Gdzie?
Za mostem. To my chodzimy jeszcze koło zrobimy.
No mówię ci, że my przeszliśmy dużo za dużo. Musimy buciki ściągnąć. Czekaj, sandałki ściągniemy. Daj nóżkę do góry. Ciepła? Uuu. Wojti, co to? Wojti! Widziałeś, jak wygląda? Idziemy, chodź. Nie? Dalej idziemy.
Wojtek, bo plaża będzie w 2 metry mniejsza.
Rzucać. Ej! Jak na Malediwach. Tutaj jest nasz hotel. My wracamy już do hotelu, bo to był ciężki dzień, czas w końcu się położyć. Jutro też jest dzień. Jutro mamy w planach
Wojtek cały brudny.
cały mokry, cały z piachu. Idziemy się kąpać i spać, a jutro mamy w planach iść na plażę, bo jest naprawdę przepięknie. A po obiedzie chyba już zostaniemy tutaj w hotelu na basenie. Na dniach trzeba będzie jeszcze ogarnąć jakąś wypożyczalnię, bo trzeba zwiedzić trochę wyspy.
Które?
Pokaż, które. A to nie jest do wody chyba.
Nie, to takie tata kupi. Takie, co? Takie, patrz.
Takie, będziesz wodą.
Będziesz wodą psikał. Tata weźmie to.
Tam to nie, to nie, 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 to nie. Czekaj na tatę, tata pójdzie zapłaci.
Aga!
Jedziesz. Na windę czekasz, ale gdzie jedziesz? Śpiewaj. Jadę na plażę, na plażę. Jesteśmy już po obiedzie, jedziemy na plażę. Ja się opalałam do obiadu przy basenie, a chłopaki Ej, wchodzicie?
Czekamy. Nie.
<laughs> A ja?
Się nie mieści.
No i nie dokończyłam wam, bo winda przyjechała. Idziemy teraz na plażę. Jesteśmy po obiedzie. Chłopaki rano byli na plaży, a ja się opalałam przy basenie.
Nie jest stabilizacji w tym drugie?
Nie. A ja się opalałam przy basenie, bo Wojtkowi się na basenie nie podobało, nudziło się, więc Krzysiek zabrał go na plażę. A jak wrócił, to on już spał, więc <clears throat> jesteśmy, znaczy mały jest po drzemce, idziemy się teraz kąpać. Wczoraj pogoda była moim zdaniem nie za ciekawa. Ogólnie było ciepło, 26 stopni, ale wiał taki mocny wiatr.
Mi tam było gorąco.
Tobie to wiecznie jest gorąco. Dla mnie to tak Nie była to fajna pogoda, a dzisiaj to już jest patela totalna. Więc idziemy na plażę. Trochę się spaliłam z tyłu, wszystko mnie piecze, mimo że się smarowałam. Gdzie idziemy? Tam czy w koło?
A? Idę na coś wzór pasów.
Co?
Idę na coś wzór pasów.
No, a jutro już mamy środę i chcemy wypożyczyć sobie auto. Już wczoraj byli...
Jaką środę jutro?
No co jest jutro? Środa.
Co ty gadasz?
A co?
Nie.
No, a dzisiaj jest wtorek.
Nie. Poniedziałek dzisiaj jest.
No jak nie? Wtorek! Weź mnie nie denerwuj.
Środa.
No jutro jest środa.
No.
No, to się powiedziałam. Jutro mamy już środę i chcemy sobie wypożyczyć auto i trochę pozwiedzać wyspy. Wczoraj byliśmy sobie obczaić już tutaj wypożyczalnię. Jest kilka wypożyczalni, cenowo też się różnią. Na przykład wczoraj byliśmy w jednej i za 2 dni takie małe autko. Ile? 130 euro? Tak?
120.
120, a o, naprzeciwko była druga wypożyczalnia
Za 130.
i za 130 było auto, więc widzicie, wystarczy przejść przez ulicę i już cena skacze o 10 euro, czasami nawet o 15, więc warto sobie pochodzić i poszukać, znaleźć jakąś korzystniejszą ofertę. O, zobaczcie, tu jest jedna wypożyczalnia, tu jest taniej, a tutaj z drugiej strony macie drugą i tutaj już cena skacze wzwyż 10 czy 15 euro, więc... A tam już za rondem, no jak, Polaki cebulaki.
Więc cebula się załączyła.
A tam już jest promenada i za promenadą mamy plażę, więc naprawdę bliziutko. Czy nagram?
No. Małe takie auto.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better.
No widzę, że ryby.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of